Witam wszystkich. No, taki filmik już nagrywam na zakończenie sezonu. No jak sami wiecie, mamy niewielki areał. Głównie łąki, zbóż nie siejemy, także orek zimowych nie mamy. Żyto zostało zasiane. No zostało nam tam jeszcze trochę łąk pokosić i obornik wywieźć, no i maszyny pochować, więc dzisiaj chowamy maszyny. Mamy dwudziestego dziewiątego września, no zaczynamy od chowania maszyn. No ogólnie w tym roku źle zrobiłem, była pogoda, powinienem pochować wcześniej maszyny już. No ale jak sami widzicie, ciasne podwórze, ciężko manewrować, no i tak już zostało, że dopiero jak siano spaśliśmy tu z podwórza, trochę więcej miejsca, no i dopiero maszyny będziemy wprowadzać, no ale źle wyszło, no trochę maszyny marnują się na deszczu. No wiadomo, wszystkich i tak nie pochowam, no bo sami wiecie, jak tu jest mały areał, ciasno. Żadnej wiaty bardzo nie dostawi, żadnego garażu, no ale mm, w tym roku nie będziemy robić zapasów takich pasz treściwych, więc myślę, że i w drugim garażu coś tam się wepchnie. Mam zamiar przynajmniej Ursusa schować, może wóz tam się zmieści, no bo nie robię zapasów, bo mam problem z, ze zwierzyną. Worki widzicie, jak pocięły, no tyle osypki mamy i trzeba będzie kupić, o sami widzicie. To, to te dwa woreczki się dzisiaj rozda, no i zostało, no. No, to trzeba zaraz kupywać, jak sami widzicie. No to tyle, ja się biorę za mycie. Mam okazję wypróbować nowy sprzęt. No nie myjemy, no bez myjki, nie mam jeszcze myjki, więc tylko przewód. I w ten sposób myjemy. No ale trochę zawsze z błota obmyję, tak? No, u mnie tu ciasno, jak widzicie, trochę też nie, nie jest plac do mycia, więc tu kiszonki, tu bydło, więc bez żadnej chemii. Sama woda, no i błoto sobie zrobię na podwórzu niestety. No ale coś za coś. No, umyte, trochę wody polane. Jeszcze trzeba by te badyla gdzieś powyciągać. No trochę gdzieś na suchsze wyjechać. No i będzie tyle. Chowamy i tyle. Idziemy szykować miejsce. Jak niektórzy oglądali z budowy tej wiaty, to już parę lat stoi. W tej połowie trzymamy bydło, a tu taka jest pusta, niewykorzystana przestrzeń, odkąd postawiliśmy. No, co tu dużo mówić, no spokojnie by dwie sztuki, a nawet i trzy pewnie by wepchnął. Tak jak do roku, tu i cztery, tu można zawsze powiększyć, tutaj za jeszcze ściankę rozebrać.
No ale jak sami wiecie, e, mamy tych mało pieniędzy na zakup cielaków, no i tak wyszło, no a za to służy jako przestrzeń magazynowa, tak, wóz stoi z mauzerami. No w tym roku był nieużywany, no trochę może słabo, że nieużywany, no ale z drugiej strony bydło strasznie go niszczyło i nie braliśmy do pojenia. No mieliśmy więcej pracy, no nie ma co ukrywać, ale też mi niszczyły, wodę wylewały. No i biorę się, poobmiatam trochę, bo zamiatam. Mam plan tutaj sobie z drzwi poustawiać, takie do przerobek szopek. No jeszcze tak mam plan, że to bydło się zwiększy. No i tutaj kopaczkę wstawimy i ten wóz i, i, i lejek. Myślę, że więcej maszyn się nie zmieści. Także na tyle. Trochę to trzeba poobmiatać. No już ciemno, ale dwie maszyny schowane. No dwa urządzenia rolnicze, bo to w sumie nie maszyny. Kopaczka i wóz. Za to teraz lejka nie mamy gdzie upchnąć. Dobra, miejsce naszykowane. Teraz trzeba powoli jakoś wjechać to przyczepo, ale że brak umiejętności będziemy jakoś rękami ją wpychać. Zawsze najgorsza robota tutaj zaparkować do garażu. Jeszcze tutaj prasę, siewnik. No dobra, przyczepo wjechane. Trochę we troje. Jeszcze w rękami tam dopchnąć się tam na miejsce. Siewnik trochę opłukany, będziemy chować. I tak dzień mija. No i błoto z... No i błoto porobione na podłożu, więc czekamy, aż wyschnie i dalej będziemy maszyny chować.